Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll T V. Ja mam na imię Piotrek i dzisiaj pokażę Wam grę kolejną pod tytułem Miasteczko. I ja chciałem powiedzieć właściwie, że jest to kolejna gra gatewayowa, bo tak mniej więcej można było zinterpretować to, co dzisiaj było napisane na okładce, która mam nadzieję ściągnęła Was do tego filmiku, chyba że to była moja ewentualnie nowa fryzura lub po prostu ja. No i tak czy inaczej, jesteście tutaj i chcielibyście się dowiedzieć nieco więcej o grze Miasteczka. Bardzo proszę. Jest to gra, która swoją premierę będzie miała, jeśli oglądacie to przed lub już miała, dziesiątego grudnia i jest to gra, którą możemy spokojnie postawić obok takich tytułów jak Osadnicy z Catanu czy Wsiąść do Pociągu, czyli gier, które najczęściej polecamy, jeśli ktoś pyta nas o to, słuchaj, czy szukam czegoś lekkiego, łatwego, żeby ktoś nie uciekł od gier planszowych, a mogę mu po prostu pokazać, łatwo się to idzie wytłumaczyć i po prostu będziemy mogli sobie grać, a później będę mógł pokazać lub jej pokazać nieco bardziej zaawansowane tytuły. Bardzo proszę, poza tymi grami oczywiście macie inne tytuły, ale do tych innych tytułów możecie spokojnie dorzucić sobie miasteczka. Dlaczego? Herbatę w dłoń i zobaczcie sami. No to powoli pora zacząć się tłumaczyć, dlaczego twierdzę, że miasteczka to godny następca Osadników z Catanu, albo może nawet nie następca, tylko po prostu gra o podobnym gabarycie, lekkości wejścia do rozgrywki, a on po prostu ma instrukcję i to jest właściwie pierwszy element. Każda gra ma instrukcję, ale nie każda w tak krótki i prosty sposób opowiada, jak należałoby grać w grę. Właściwie, słuchajcie, jestem już na piątej stronie, a już mam koniec gry, masa przykładów. No łatwe to to jest tak niesamowicie, że hej, zresztą za chwilę sami zobaczycie. Na początku każdy gracz otrzymuje, no właśnie, planszetkę, na której jest klepisko, ale będzie San Francisco, czyli w tym momencie, Boże, co ja cytuję, ale tak czy inaczej będzie jego miasteczko na końcu gry. Następnie należy wybrać karty, które będą brały udział w zabawie. Karta domek jest zawsze. Do tego wszystkiego mamy, jak widzicie, sześć talii. W każdej z tych talii znajdują się cztery karty. Tasujemy każdą z tych talii i wylosowujemy jedną kartę, tak aby, tak aby przed wszystkimi graczami znalazł się ciąg, jak widzicie, siedmiu kart, które to karty będą oznaczały poszczególne budynki, czyli tawernę, pszczlarnię, opactwo, kamień młyński, magazyn, teatr i oczywiście domek, które będą znajdowały się na naszych planszetkach. Tylko te budynki będziemy mogli budować i każdy z tych budynków da nam pewien element punktowy zasilający, bo, bo ten gracz, który będzie najlepiej budował swoje miasteczko i zajmie właściwie każde pole, otrzyma najwięcej punktów, a ten, kto będzie miał najwięcej punktów, zostanie zwycięzcą. No. Ale tak jak mówię, to jest pierwszy wariant rozrywki, ponieważ jest jeszcze jeden. Na razie skupmy się na tym z młoteczkiem. Bajer. Poza budynkami, które mogą budować wszyscy, każdy z graczy losuje dwie karty specjalnych budynków, które tylko on może zbudować. Spośród tych dwóch kart wybiera sobie jedną i zatrzymuje przed sobą. To są bardzo potężne budynki, dające dużo punktów. Ale żeby nie było i co jest bardzo śliczne, na naszych planszetkach nie będą znajdowały się od po prostu jakieś zwykłe kostki surowców, chociaż te też, ale będą zastępowane takimi budynkami, więc wszystko będzie takie trójwymiarowe, takie No naprawdę miejskie. Teraz uwaga, macie tutorial, jak grać w miasteczka. Ten gracz, który ma młoteczek, czyli załóżmy jestem to ja. Mówię, jaki surowiec chcę mieć. Jak widzicie, surowców w grze mamy łącznie pięć rodzajów, więc jako ja, pierwszy gracz, mówię, że na przykład chcę pozyskać, mniejsza już w tym momencie o nazwy, chcę pozyskać czerwony surowiec. W tym momencie biorę ten surowiec ja i wszyscy inni gracze i naszą możliwością i właściwie koniecznością jest położenie na dowolnym polu naszego czerwonego znacznika, który nie jest zabudowany, a dokładnie pole nie jest zabudowane. Więc w tym momencie położę sobie na przykład tutaj. Wszyscy inni gracze robią to samo, czyli nie do końca kładą w tym samym miejscu, tylko po prostu gdzieś sobie kładą to na planszy. Jest również wariant dla nowicjuszy, że dwa razy na grę możemy nie kłaść, możemy położyć tenże surowiec poza grą, jeśli nam wybitnie nie pasuje. Jeśli nie gramy w wariant dla nowicjuszy, a nie gramy, ponieważ jesteśmy twardzi, po prostu musimy brać wszystko to, co gracze sobie zażyczą i uważać, jak to rozmieszczamy na planszy. No i na ten czas Wam to wystarczy. Tyle jeśli chodzi o moją pierwszą turę. Przekazuję w tym momencie młoteczek kolejnemu graczowi i tenże kolejny gracz robi to samo i następny to samo, to samo, to samo, aż do momentu, aż do momentu, kiedy każdy z graczy nie będzie miał możliwości dołożenia, zbudowania czegokolwiek na swojej planszy. Wtedy wszystkie kostki surowców, z których się nie udało zbudować, są zdejmowane z pola. Każde pole w tym momencie warte jest minus jeden punkt. Na końcu tego filmu pokażę Wam jeszcze, jak się punktuje, punktuje w tej grze, ale w tym momencie zakończyłem swoją grę. Inni gracze, którzy na przykład jeszcze nie skończyli budować, kontynuują grę do momentu, aż, no co tu dużo powiedzieć, aż po prostu się nie zatną, czyli nie będą mogli już nic dokładać. Wtedy gra się kończy i ten gracz, który ma najwięcej punktów, wygrywa grę. Ale jest jeszcze jeden składnik, który, o którym Wam nie powiedziałem, a pewnie już się go domyślacie. No bo potem, kiedy młotkowy ogłosi, jaki surowiec bierzemy i dokładamy, my oczywiście pokornie go dokładamy na naszą planszetkę, tak jak robią to wszyscy inni gracze, ale w tym momencie wszyscy ci gracze, którzy mogą i chcą oczywiście zbudować coś, co jest aktualnie możliwe do zbudowania, to robią. Jak budujemy? No i teraz sprawdzam. Jedną możliwością, którą mogę zbudować, ponieważ tak kostki surowców mi się ułożyły na domek, czyli mamy żółty, niebieski i czerwony, w tym momencie mogę sobie zbudować domek. W tym momencie ściągam wszystkie elementy surowców, biorę sobie taki domek i kładę ten domek na jednym z miejsc, które było zajęte przez surowiec, więc na przykład umieszczę sobie go w ten sposób. No to już wiecie, jak budujemy domki, jak budujemy miasto i jakie rzeczy będziemy mogli mieć. Co rozgrywkę ten zestaw będzie się różnił, ponieważ tak jak widzieliście, mamy na początku karty, które będziemy dolosowywali na początku rozgrywki, co uwierzcie mi, tworzy naprawdę dość mocny element regrywalny. Szczególnie, że każda karta ma inne działanie. I jak pewnie się domyślacie, chodzi o to, żeby po pierwsze zbudować budynki, ale również o to, żeby relacje między tymi budynkami były jak najlepsze, tylko nie w sensie budynki sobie podają grabę czy coś, Boże Piotrze, ale suchar, ale chodzi o to, żeby jeden budynek wpływał na tak na drugi, aby ten drugi i pierwszy miały jak najwięcej punktów z siebie. Bo na przykład mamy sobie taki domek, który da nam trzy punkty, ale tylko jeśli będzie zasilony.
Co to znaczy? Oznacza to to, że musi być w tym momencie budynek, który go zasila. W tym przypadku zasilany jest na przykład przez szklarnię i tutaj mamy zasila jedną grupę budynków z symbolem takiego kłosu, a taki domek kłos posiada, więc trzeba przylegać do siebie, żeby być zasilonym i w tym momencie otrzymamy trzy punkty. Tada! Do tego mamy na przykład tawerny, które tawerny dają nam więcej punktów, czyli jeszcze lepiej prosperują, im więcej domków mamy. Czy na przykład kamień młyński, który daje nam dwa punkty, jeśli przylega do określonych typów budynków. Oczywiście, jak Wam pokazałem, możliwości jest naprawdę bardzo dużo i te będą zmieniały się co rozgrywkę, tak więc kombinacji jest uff, naprawdę sporo. I pamiętajcie, że macie jeszcze taką różową wieżę. Różowa wieża to wasz specjalny budynek, który z dwóch wybraliście sobie na początku rozgrywki i ten też potrafi dać wam naprawdę niezłego kopa. Minus jest taki, że możemy zbudować tylko jeden element tego budynku, a nie tak jak dowolną ilość w przypadku wszystkich innych budynków. No ale warto to robić. No ale to był taki wariant prostszy, wiecie, na wprowadzeniu, gdzie jest ten młotkowy, który zawsze będzie ogłaszał, jaki surowiec będzie brany. Bo w wariancie nieco bardziej zaawansowanym mamy również talię składającą się z surowców, które będziemy dobierać. I jest to oczywiście talia, no, surowców. Granie z talią surowców wygląda następująco. Mamy piętnaście kart i na samym początku odrzucamy łącznie pięć kart z góry, więc odrzuciłeś trzy, teraz jest piąta, bardzo ładnie. Mamy w tym momencie dziesięć kart. I wygląda to w ten sposób, że na trzy, cztery dowolny z graczy, nazwijmy go budowniczym, odsłania kartę i wszyscy gracze pobierają sobie żółty element i bardzo proszę, umieszczają gdzie chcą. W drugiej turze znowu pobieramy, w tym momencie mam taki szary, pobieram sobie go od znowu gdzie chcę, jakie mam chęci. W momencie, kiedy dobrałem sobie dwie, w trzeciej turze nie dobieramy z tejże talii, tylko po prostu dobieramy taki, jaki chcemy, a niech będzie, dobiorę sobie taki. I znowu dobieram sobie jeden, umieszczam, dobieram sobie drugi, umieszczam. W każdej trzeciej turze będę umieszczał taki, jaki po prostu chcę. Kiedy ta talia się wyczerpie, znowu biorę sobie wszystkie karty, tasuję, odrzucam pięć z wierzchu i tak gram aż do końca rozgrywki, czyli kiedy wszyscy gracze się tak poblokują, że już nie będą mogli nic zbudować. Ze względu na to, w jaki wariant będziemy grali, bardzo pomocna czasem okazuje się, no właśnie, okazuje się taka plansza, na której po prostu będziemy mogli sobie długopisem popisać i zobaczyć, ile kto ma punktów i kto został zwycięzcą. I powiem po raz kolejny, ten, kto ma więcej punktów, wygrywa grę. No i tyle. Tak wyglądają miasteczka. Ale na koniec podzielę się z Wami jeszcze doświadczeniem trójwymiarowości tego, na co przyjdzie nam patrzeć przez resztę gry, czyli tego, co uda nam się wznieść. Bardzo fajny bajer, ja to zawsze w grach lubię i nie powiedziałem jeszcze o jednym elemencie. Takie puste pola będą kosztowały Was minus jeden punkt, więc lepiej dobrze wszystko budować. Na zakończenie jak zwykle kilka słów podsumowania, a podsumowanie wyjątkowo będzie proste i wręcz można powiedzieć lakoniczne. Dlaczego? Ponieważ jeśli chodzi o estetykę, gra mi się bardzo podobała, ale dobra, okej, ilustracje na karcie są bardzo fajne, miłe, ciepłe, budują taki klimat takiego miasteczka, które będziemy wznosić, ale do tego wszystkiego mamy trójwymiarową planszę z różnymi takimi drewienkami, które układamy i to miasto po prostu widzimy, jak rośnie w oczach. To jest element, który bardzo, ale to bardzo lubię różnego rodzaju grać. I co tu dużo mówić, ja od jakiegoś czasu coraz więcej szukam gier, może nie tyle prostych, tylko szukam gier, gdzie coś będziemy budować, coś będziemy wznosić, a takie gry właśnie konstrukcyjne, gdzie budujemy miasteczko, ewentualnie od razu stawiamy, wiecie, całą cywilizację za nogi, no to coraz bliżej memu sercu będą i jestem bardzo, ale to bardzo agresywnie zawiedziony, jeśli gra mi się nie podoba, a w tym przypadku gra mi się spodobała, jest lekka, łatwa, prosta i przyjemna, czyli być może gra trafiła też dobry klimat, bo akurat takiej gry szukałem. No, znalazła się na naszym stole recenzyjnym, czyli po prostu growym. W większości osób, z którymi grałem w tę grę, ta gra się spodobała i cenili ją właśnie za lekkość przekazania informacji i właściwie to, że siadasz do gry, tłumaczy ktoś ci, jak ta gra wygląda i właściwie już możesz grać. Cały taki, nie wiem, skomplikowanie tej gry i mózgożerność może się pojawić, kiedy będziemy myśleli, no dobra, ja mam tutaj, jak to przestawię tu, a jak to postawię obok tego, jakie to będą punkty, więc żeby nie było, gra jest prosta w zasadach, ale absolutnie nie mylcie z tego infant- z infantylnością. Gra daje do myślenia, gra daje możliwości pokombinowania, ma również różnego rodzaju fakultatywne zasady, jak ta gra zasady dla nowicjuszy, czy po prostu dolosowywanie poszczególnych surowców, dzięki czemu nie wybieramy sobie tego, co chcemy, czyli po prostu to, co nam los przyniesie. I też trzeba od innej strony zacząć planować. Do tego wszystkiego gra miasteczka ma też wariant solo, o którym wam już nie mówiłem, ale on jest po prostu modny. Ja po prostu sam gry ze sobą nie gram, po prostu szukam kompanów, ale wiem, że wiele osób tym jest zainteresowanych, więc dla takiego zwykłego, prostego recenzenckiego obowiązku informuję, że taki wariant również jest. Więc jeśli szukacie takiej prostej gry nawet na prezent, bo za chwilę przecież święta idą, która wprowadzi kogoś do świata gier planszowych, a później od razu przywalicie czymś cięższym, to wydaje mi się, że miasteczka tę rolę spełnia znakomicie. No, to herbaty dopite, to teraz idźcie sobie w coś grać, bo ja idę. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!